Siemanko, Sobuś.
Siemanko, Rena.
Kończysz już?
No właśnie skończyłem.
No to lecimy.
Idziemy? Dziękuję bardzo. Do widzenia.
<laughs> Siemanderko, S O B Mixtape Solo, gościnnie Rena. I to jest dowód, że nie tylko pech chodzi parami, ale talenty również. Jesteśmy z tej samej dzielnicy, z tej samej ulicy, dosłownie kilka bram od siebie, dzieciaku. Sprawdź, jak to leci. Wciąż się wyprowadzam stąd, wciąż tu wracam. Ten sam dom, ta sama brama, ten sam zasad, ten sam mur, ten sam trzepak. Na nim tak samo umazany sadzą dzieciak. Znam te przelotki jak każdy stąd. Nie jednemu uratowały dupę ziom, nie jednemu odebrały wypłatę. Niefortunnie zajebany wlazł nie w tą bramę, nieskrępowany chciał oznaczyć teren. Miejscowy samiec alfa zajął się jego Peterem. Za długo się nie szarpał, za długo się nie bronił. Chuj wie, czy w ogóle ktoś by zapłakał po nim. Psy nie wchodzą w te bramy w pojedynkę, bo mogłoby to skończyć się pojedynkiem. Za dużo świadków na jednego psa. Napaści czynne, proszę sądu, to nie tak. Ekip letnie do Monopola wycieczki, z tą różnicą, że teraz mają tabletki. Krojenie przechodniów zrzuta po złotówie, to już się chyba nie zmieni nigdy w sumie.
Centrum, Piastów, smród, święta ziemia, Jagiellońska, jakby ktoś rzucił na te miejsca klątwę Śląska, Wojska Polskiego, Trójkąta, Bermudzkiego region, piątego lipca, co będę cię pierdolić, przyjedź i sam zobacz.
Grunwald, Odrodzenia, smród, syf, święta ziemia Piłsudskiego, Monte, jakby ktoś rzucił na te miejsca klątwę. Mazurska, Trójkąta Bermudzkiego, region rajskiego. Pocztowa, co będę ci pierdolić, przyjedź i sam zobacz.
Mojki, chujki, krawężniki, dziwki, uzależnienie od wity. Kiedyś zawodnicy, dziś skończone typy. Masz to na talerzu, to się dzieje na dzielnicy. Dalej cyganie, tombak na łapach, golf na niemieckich blachach, cała wataha. A gdzie ich kurwa flaga? To komuś pękła flacha, trzęsła się łapa, dealerka drinksów już dopada. Bieda jak była kiedyś, dzisiaj taka sama. A ziomki z zielskiem kitrają się po bramach. Mentownia chodzi, szukają chuja do dupy, winni są młodzi, to widać gołym okiem bez lupy. Za piwo masz dwie stówy, za dziesiąte to dwa lata puchy. Na murkach siedzą łapciuchy, zaczepiają przechodniów, całe życie pod bramą, tak toczy się dzień po dniu. Te szare kamienice, ja właśnie tak to widzę. Jak chcesz się sam przekonać, to zapraszam na dzielnicę.
Zapraszam, ziomu. Zajrzyj tu, kurwa.
Pewnie u ciebie jest podobnie, co? <laughs> Grunwald, Odrodzenia, smród, syf, święta ziemia Piłsudskiego, Monte, jakby ktoś rzucił na te miejsca klątwę.
Centrum Piastów, smród, święta ziemia, Jagiellońska, jakby ktoś rzucił na te miejsca klątwę Śląska,
Mazurska.
Ej, ściście na chwileczkę, bo czapka do mnie dzwoni.
Wojska Polskiego.
Halo.
O, siemanko Michałek, Maksiu z tej strony.
Siema ziomeczku, witam cię.
Witam cię koleżko, co tam u ciebie?
No klipa kręcimy i właśnie kończymy się, zawijamy.
To ja cię serdecznie zapraszam do siebie, tutaj, na wyspę. I byś mi wszystko pokazał, puść tą muzykę, może coś razem zrobimy?
No dobra, myślę, że Tomek nas podrzuci.
To na razie, siemanko, papa.
Pozdrawiam cię, trzymaj się. Rena, lecimy na hejki, musisz kogoś poznać. Tomciu, podrzucisz nas?
Dawaj, lecimy.
Czapka!
Siema Michałek, już chodzę!
Chodź, chodź.
Siema, ziomek.
Siema.
Siemanko.
Co tam u siebie, Ryju?
Znowu mnie jakiś frajer zagonił.
A to kurwa pierdolona, a to numer mam dla frajerów.
Posłucham chętnie.
Tomek! Włączysz numer?
Pierdolonych, a to kawałek z dedykacją dla nich. Eee. Chuj ci w ryj, kij ci w dupę, zresztą ty i tak powiesz, że jest super. Jebie ciebie, całą twoją grupę, co nic nie boli, już rozjebany kuper. Wystarczy przesol zupę, będzie wpierdol, mówię to serio, będę napierdalał serią z całą frajernią. Jedziemy krótko, niech ten kawałek sprawi, że będzie im smutno. Co zrobić trudno, że dziś czują się wygrani, będą napiętnowani, wcale ich nie żal mi, jesteśmy fatalni, dla nich niczym złe fatum. Natłok kureckich przyczyn zmienia nas w katów, więc jesteś ziomem czy jesteś dziwką? Więc jesteś ziomem czy jesteś dziwką? Mów to szybko, zanim podejdziesz za blisko. Okażesz się pizdą i ja nie zagram czysto. Wtedy będzie już za późno, żebyś mógł se iść stąd.